Hejka, to znowu ja. I sprawa wygląda następująco. Kamil dużo ma teraz zajęć i obowiązków, dlatego poprosił mnie, żebym ja zajął się jego kanałem i nagrywał coś w wolnym czasie i postanowiliśmy, że to będzie seria z Minecrafta, no którą właśnie ja się zajmę, a jako że wcześniejsze Q and A, które nagrałem ja też było z Minecraftem, tak to uznamy jako drugi odcinek naszego, już można powiedzieć, że nazwiemy to let's playem. Więc witam, witam, cześć. I tak sobie postanowiłem, że nagrywać będę, no będę starał się nagrywać systematycznie. Jeśli to się w jakikolwiek sposób spodoba, to będzie to pokazywane codziennie. Tak. No to chyba jeśli chodzi o sprawy informacyjne, to by było wszystko. I w poprzednim odcinku widzieliście, że znaleźliśmy tutaj fajny lasek. I na pewno pozbieramy te drewno, bo ten, tego koloru drewna rodzaju nienawidzę. Jest brzydkie, takie pomarańczowe. Zrobimy sobie siekierkę. Jezu. Dobra. Siekiera jest zrobiona. Pozbieramy drewno. Zbierzemy trochę drewna i wydaje mi się, że poszukamy jakiejś miejscówki na domek. Osiedlimy się i w tym odcinku to będzie głównie wokół tego się rozchodzić. Jakieś, jakieś miejsce na domek. I żeby przetrwać. Jak sami też widzicie, serwer, serwer yy, świat jest na trybie hardcore. I jak umrzemy, to też <laughs> będzie po serii w sumie, więc jak ktoś tego nie chce i nie chce mnie słuchać, to może <laughs> życzyć mi śmierci w grze komputerowej. Nie będzie mi się chciało tego drewna na drzewa na pewno do końca skopywać, bo i tak się stąd szybko lotnimy i poszukamy jakiegoś fajnego miejsca. Myślę sobie, że odcinki będą tak mniej więcej miały od piętnastu minut do dwudziestu. Chyba że będzie coś się ciekawego działo, albo będę miał jakąś wenę twórczą.
Dobra. Las jest dosyć spory. Surowców trochę mamy. Głównie jedzenie, którego jest w sumie mało. I w sumie przydałoby się go więcej. Jako... No, bo nie też trzeba jakieś uzbrojenie zrobić. Wydaje mi się, że to będzie konieczne, jeśli będziemy chcieli tak bardziej pod defensywne podejść, żeby nie umrzeć za szybko. Schron. Jak widzicie, mamy łóżko, żeby noce o wiele szybciej nam mijały. Jakaś wioska by się przydała, bo to jest też dobry początek, dobry start. Ogarnąłem jakieś shadery, które działają w miarę dobrze, wyglądają w miarę fajnie. I raczej z nimi będziemy grali. Nie są jakby żadnym utrudnieniem, ani nie wprowadzają żadnych kom- komplikacji. Kurczę. Następna pustynia, niedobrze. Krówki. Jedzenie. Yy, jako że nie mam o czym mówić i co komentować, myślę sobie, że byście, jeśli chcecie, dawali pod, yy, pod odcinkiem w komentarzach komentarze z treścią, w których będzie napisane, co mam robić i o czym mówić i o czym się wypowiadać. I na tym się będzie też mogła opierać seria. I propos pozdrawiania, no to ja chyba nie będę pozdrawiał osób, tak mi się wydaje, chyba że ładnie poprosicie albo coś takiego. Tylko po prostu będę starał się jakoś grać i prowadzić ten gameplay z jakimś dobrym, znaczy dobrym, z jakimkolwiek komentarzem i liczyć na to, że wam się spodoba. Ja teraz też wolę liczyć na to, że znajdę jakiś domek. Znaczy domek, miejsce na domek. Zbliża się noc, mamy łóżeczko, po nocy nie chcę prze- nie przesypiać, bo tutaj wszystko mnie zniszczy i wszystko, bez wyjątków. A naprawdę nie chciałbym umierać i zaczynać tego wszystkiego od początku. W planach, żeby się osiedlić... No czemu jest <laughs> już jest strasznie. Żeby się osiedlić, yy, plany, plany to znalezienie jakichś gór. Góry wydają mi się takim bardzo atrakcyjnym biomem, w którym można zrobić sporo ciekawych budowli i ze względu na teren gór można bardzo urozmaicić je jakimiś budowlami i tak dalej. Ewentualnie jakąś łąkę, na której też można sporo zrobić. Ajajaj.
Dobra, dzionek, checkpoint. <laughs> Jak umrzemy, to tutaj się z, zre-, zrespimy, odrodzimy. Nie, to jest znowu sawanna. O, z fajnym wschodem słońca. No, to tak na marginesie do tego, co powiedziałem wcześniej, no nie odrodzimy się, niestety. Nie no, tutaj na pewno mieszkać nie będę. Chociaż nie, na pewno nie. Czemu jestem upośledzony, nie mogę ich trafić, niedobrze. No i tak będziemy biegać przez trochę czasu. Bo naprawdę zależy mi na tym, żeby miejsce to było spoczko. Hmm. To w sumie może ja zrobię cięcie i jak znajdę jakieś fajne miejsce, to się dopiero z wami tutaj... No. Wróciłem i znalazłem po ciężkich przygodach jakichś y, głupich ucz... Nie, nie łuczników. Kuszników, y, którzy rzucili na mnie zły omen, ale zabiłem go i dostałem sztandar. Nie widać... Nie, to przycisk. To jest sztandar. Dobra. Y... I będę go... A jak go wypuszczę, to co? Nie, nadal mam klątwę. Kiedyś ją rzucimy, zrzucimy. A wracając, znalazłem konie, góry i co najważniejsze wioskę. I to na początek w niej chciałbym się zamieszkać, zamieszkać. Znaczy, nie wiem, mam też pomysł, żeby ją całą... Co jest? Co jest? O co chodzi? Że oni mnie nienawidzą? I oni chcą mnie zabić? Czy ja mam... Co tu się dzieje? Co to za questy? No skąd jest? Papier to jest. Nie będę w to grał. Nie ma opcji. Co jest z tą grą nie tak? No. A. Dobra, to... Co? Zamieszkamy obok. Jednak, jednak zamieszkamy obok. Nie wiem, co tam się dzieje. Nie chcę wiedzieć. Nie, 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 nie wiedziałem, że jest coś takiego w sumie. Ale, ale w sumie oni tam mają... A jakbym tam się jakoś ukrył, a może pomogę im, dostanę nagrodę. Ocalimy wioskę. To jest plan. Jak zdechniemy, to już po nas. O nie, mamy Iron Golema po swojej stronie. Oje... Kurczaki. Ale uratowaliśmy. Więcej tego. Dobra. Ja widzę jakaś... Dzwo... Dzwo... <laughs> Dungeon. Znaczy, co ja gadam. Druga runda. Druga fala. <laughs> Nie wiedziałem, że ta gra ma taki rozbudowany system. Dobra, nie, dwa na jednego się nie liczy. Nawet nie będę ryzykował. Ech. Ajaj! Dobra, pomysł jest, żeby udać się do Iron Golema. Może nam pomoże. Jak go nie zlikwidowali. Mamy go tam, tam jest, tam jest. Ale co jest tam? To już następna fala. Nie wiem, znowu się ładuje. I czemu jest dzwonek? I czemu ciągle są przeciwnicy? A czemu ich odpuszczą? I skąd oni się biorą? Przecież ich jest coraz więcej. Pierdolona jest ta gra. Dobra, nie będziemy pomagali wiosce. Nie będziemy w ogóle z wioską się dodawali. To jest, nie wiem, chore, chora wioska. No cóż. Ja miałem wybić tą wioskę, a jednak okazuje się, że niestety nie. A zamieszkamy gdzieś tutaj. Najlepiej na tej małej może górce? Może na tamtej górce? Tutaj gdzieś inna górka była. Czy to jest ta, o której mówiłem? Nie wiem, gdzie w sumie chcę, chciałbym. No bo tutaj są ciągle te... Nie wiem, te złe i one są co falę, co falę są <laughs> trudniejsze. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie mam się wybudować jednak, ale znaczy znalazłem fajne miejsce i bez żadnych wątpliwości ono jest spoko. Znaczy nie, nie, w sumie nie jest jakieś super mega, ale jest spoko. Ajajaj, ajajaj, nie chcę tu iść, jeszcze nie tu. I plan miałem taki, żeby iść do tej wioski jednak, ale no... A może już jest bezpieczne? Już chyba nie, to jest... <laughs> Dziwna sprawa. Nie wiem, co o tym myśleć. A ja pokazywałem, tutaj byłem i pokazywałem tutaj chyba wioskę, a tutaj pokazywałem miejsce fajne, że to zamiesz... Nie, no, jednak, jednak jest słabe, średnie, nie podoba mi się. Nic jeszcze nie zrobiłem, nic nie zbudowałem. Dobra. Yy... Tutaj, podoba mi się to. Wykorzystamy tą słabość terenu i zamieszkamy tutaj. Tutaj będzie wejście. A tutaj wyrywam, tak, takiej, w takiej tej wnęce, tak. Jest sporo drzew, drzewna. To już możemy sobie zacząć. Mm, dirt, dirt. Równalibyśmy teren.
Wydaje mi się, że skończymy taką pierwszą prowizoryczną chatkę i na tym skończymy odcinek. Znaczy, w sumie nie wiem, jak ja sobie to wyobrażam. Yy, na pewno chciałbym dach ze szkła i zrobić taką szklaną platformę nad tym. Wtedy bym wychodził, na przykład tutaj bym zbierał drewno, tutaj bym kiedyś to ograbuję, zanim, znaczy chyba już ktoś to zrobił za mnie. Tam mogę sobie, widzę, pozbierać piasek, tam gdzieś mam śnieg i tak dalej. Dobra, zostawimy sufit. Czy sufit? Nie wiem w sumie, nie mam pojęcia. Hmm, może z bruku i zrobić taką, znaczy to jest ogólnie słabe miejsce, ale jeśli miałbym dobrą inwencję twórczą, to da się z tego coś fajnego zrobić. Dobra. Pokopałbym kobla tutaj w sumie. I jak zrobił, i mimo wszystko zrobił to z kobla. Dobra, zetnę te drewienka. W sumie nie wiedziałem, że ta gra mnie zaskoczy czymś takim. Nie miałem pojęcia o, o tym. I jeszcze żyję. Parę, znaczy chyba jeden minecraftowy cały dzień mi minął, żebym znaleźć, znalazł to miejsce, czyli to około, nie wiem, chyba sześciu minut? Zetniemy to i nadal myślę, czy drewno, czy nie drewno. Albo tak. Jeszcze inny pomysł. Jej. To będzie piękne w przyszłości, gwarantuję. Daję sobie głowę odciąć. Mm. Nie wiem, co ja do końca robię, ale niech to będzie właśnie to. Postaramy się zrobić tak, żeby nasz dom zlał się jak najbardziej, znaczy zlał, no zlał się jak najbardziej z naturą w sumie. I będzie taka jego cecha. Taką platformę specjalnie dla nas, coś w tym stylu. I też, żeby była bezpieczna, ale do, do tego to, to jeszcze trochę czasu minie. Jakąś skrzyneczkę zrobimy z tego drewienka.
Ajajaj. Dobra. O, piecyk by się przydał, nie mam piecyka. O, tutaj zrobimy jakąś wnękę do kopalni. Dobra, jako że mamy tutaj łóżka, będzie skrzynka podwójna i tutaj będą dwie małe takie pojedyncze. Te czterdzieści przycisków to nie wiem. Będą, będą... Jak się, o, tak się to robiło. Będą wspominały o pięknym Q and A, który miał miejsce tamtego odcinka. No to jak to, to łapka w sumie też. <laughs> Dobra, łóżeczko, żeby było spanko. Bo za chwilę będzie noc. I jeszcze pościnam trochę drewna i postaram się to dokończyć. Żeby to jakokolwiek wyglądało. Jeju, nie, mamy kamienny kilof, to będę mógł trochę... Hmm. Mamy chociaż jeden kamień. Już mamy. Łopatkę zrobimy. Do takiego terenu łopata bardzo się przyda. Bez wątpienia. Dobra, udało się. Jeszcze nie ma nocy. Niech będzie to jako nasza podłoga nadal. A tutaj początek kopalni. Znaczy kopalni, no... Nie jest to cave ani nic takiego, ale czysto, żeby zdobyć jakąś rudę. No, czy kobel. To powinno wystarczyć. Będziemy musieli zebrać węgiel i pochodnie. Prześpijmy się. Jeszcze nie ma nocy. Dobra. Na początku wspomniałem, że to wy będziecie mówili mi, co tutaj... Boję się, że tutaj pod tym będą mi się moby respiły. Co będę miał nagrywać? Znaczy, co będę miał nagrywać? Co będę miał w tej grze robić? I możecie też mówić mi, w jakie inne gry chcielibyście, żebym zagrał. I nagrał. Ale tak, to starajmy się skupić głównie na Minecrafcie. Nie wiem dlaczego. W sumie nie musimy, ale myślę, że to ma, to ma sens. <laughs> Otoczyłbym jakby tą górkę takimi murami, jakie zrobiłem tutaj, żeby nic nam nie, nie wchodziło. A tutaj zrobił taką właśnie przytulną platformę. A na górze jakąś taką półkulę ze szkła. To, no, tak. I musimy szybko zdobyć tarczę, bo wydaje mi się, że no, przede wszystkim pod defensywę tutaj. No. <laughs> Bezpieczny dom.
Użyliśmy całe jedzenie. Hmm. O, w ogóle jak szukałem tego miejsca, to znalazłem to. Nie wiem, czy to rośnie. I jak to rośnie. Ale wiem, że to bije. Dobra, zasadzę tak jeszcze tutaj z pięć. Bo jedzonko by się przydało. Akurat z jedzeniem będziemy mieli problemu, bo tutaj jest sporo zwierząt i tam jest wioska. W wiosce są sznopy siana, sznopy, snopy siana, które bez problemu zamienimy na... Nie mogę w tym skakać? Nie mogę, lol. Które zamienimy na chleb. I ich jest tam naprawdę bardzo dużo. Dlatego wioska jest taka strasznie O P. Pod tym wydaje mi się, że chciałbym jeszcze zrobić taki, powiedzmy to piętro na dole. Już powinno być chyba z drugiej strony. Nie no, jest okej. Oświetlić by się przydało. Chociaż nie, no, nie powinien się tutaj zrespić żadne moby. Albo powinny. Oby nie. Więcej tego kobla. No też nie mogę go kopać, bo nie mam węgla i nie mogę zrobić pochodni. A nie będę przepalał normalnego drewna na to, żeby mieć węgiel drzewny. Dobra. Myślę, że tymi rzeczami czysto dekoracyjnymi, znaczy no w sumie to wszystkimi rzeczami zajmiemy się w następnym odcinku, a ja na tle tej wioski i tamtych najazdów yy, bardzo was wszystkich, no papa, wiecie o co chodzi. Trzymajcie się, hejka!